Nauka języka polskiego a Pisma Świętego.
Stary Testament, Księga Rodzaju. Rozdział dwudziesty pierwszy. Zgodnie z zapowiedzią, Pan zatroszczył się o Sarę i wypełnił swoją obietnicę. Sara więc poczęła i w tym czasie, który Bóg wyznaczył, urodziła staremu Abrahamowi syna. Abraham dał swojemu synowi, którego mu urodziła Sara, imię Izaak. I gdy miał on osiem dni, obrzezał Izaaka zgodnie z tym, jak mu polecił Bóg. Abraham miał sto lat, gdy urodził mu się Izaak. A Sara mówiła: Bóg dał mi powód do śmiechu. Ktokolwiek o tym usłyszy, będzie się śmiał ze mną. Mówiła jeszcze: kto by się ośmielił rzec Abrahamowi, że Sara będzie karmiła piersią dzieci? A jednak urodziłam syna, mimo starości męża. Dziecko rosło i zostało odstawione od piersi. W dniu, w którym Izaak został odstawiony od piersi, Abraham urządził wielką ucztę. Sara spostrzegła kiedyś, że syn Egipcjanki Hagar, którego ta urodziła Abrahamowi, wyśmiewa się z jej syna. Rzekła więc do Abrahama: wypędź tę niewolnicę i jej syna, bo nie będzie dziedziczyć syn tej niewolnicy z moim synem Izaakiem. Słowa te wydały się Abrahamowi bardzo złe. Odnosiły się bowiem do jego syna. Wtedy Bóg powiedział do Abrahama: nie uważaj za złe tego, co o tym chłopcu i jego matce powiedziała do ciebie Sara. Posłuchaj jej głosu, gdyż za twoje potomstwo będzie uznane potomstwo Izaaka. Syna tej niewolnicy również uczynię wielkim narodem, bo jest on twoim potomkiem.
Abraham wstał więc wcześnie, wziął chleb i skórzany worek z wodą i dał Hagar. Włożył jej na plecy dziecko, a następnie ją odesłał. Ona poszła i błąkała się po pustyni Beer-Szeby. Gdy skończyła się woda w skórzanym worku, położyła swoje dziecko pod jednym z krzewów. Potem odeszła i usiadła w pobliżu, w odległości strzału z łuku. Myślała bowiem, nie chcę patrzeć na śmierć mojego dziecka. Usiadła więc niedaleko i zaczęła głośno płakać. Wtedy Bóg usłyszał płacz chłopca. Anioł Boży zawołał więc z nieba do Hagar: co ci jest, Hagar? Nie bój się, bo Bóg usłyszał płacz chłopca, który tam leży. Wstań, podnieś chłopca i weź go za rękę, bo uczynię go wielkim narodem. Gdy Bóg otworzył jej oczy, ujrzała studnię. Podeszła, napełniła skórzany worek wodą i dała chłopcu pić. Bóg był z tym chłopcem. Gdy dorósł, mieszkał na pustyni i stał się łucznikiem. Mieszkał on na pustyni Paran, a jego matka sprowadziła mu z Egiptu żonę. W tym czasie Abimelek wraz z dowódcą swego wojska, Pikolem, powiedział do Abrahama: Bóg jest z tobą we wszystkim, co czynisz. Teraz więc przysięgnij mi tu na Boga, że ani wobec mnie, ani wobec całego mojego potomstwa nie postąpisz zdradliwie. Tak jak ja darzyłem cię życzliwością, tak i ty będziesz darzył życzliwością mnie i kraj, w którym jesteś gościem. Abraham odpowiedział: przysięgam. Zrobił jednak Abimelekowi wymówkę z powodu studni z wodą, którą przywłaszczyli sobie słudzy Abimeleka. Abimelek wyjaśnił: nie wiem, kto to zrobił. Nie powiadomiłeś mnie o tym, a ja do dzisiaj nic na ten temat nie słyszałem.
Abraham wziął więc owce i bydło i dał je Abimelekowi. Tak obaj zawarli przymierze. Gdy Abraham wydzielił z trzody siedem jagniąt, Abimelek go zapytał, co znaczy te siedem jagniąt, które wydzieliłeś? Abraham tak to wyjaśnił. Te siedem jagniąt weźmiesz ode mnie, aby służyły mi jako dowód, że to ja wykopałem tę studnię. Dlatego nazwano to miejsce Beerszeba, bo tam obaj sobie przysięgli. Po zawarciu przymierza w Beerszebie Abimelek wraz z dowódcą wojska Pikolem wyruszył i wrócił do kraju Filistynów. Abraham zasadził w Beerszebie tamaryszek. Tam też wzywał imienia Pana, Boga Wiecznego. I długi czas gościł Abraham w kraju Filistynów.